Zanim wszyscy zbiorą 222 pieczątki, jest prolog dla najtrudniejszej klasy. W pięknych okolicznościach tego portu. Te kamienie robią wrażenie i parę ekip się wystraszyło, ale ci, co wjechali, pokazali, że to nie jest takie straszne. To wszystko trwa jakąś minutę. Z kilku samochodów, które tu przyjechały, jedynie pecha miała Karolina, która po prostu zerwała pasek, ale ona ma szczęście do tych pasków.
Ej, chyba pasek poszedł, co?
Co jest?
Pasek. To samo, co wy macie start.
Dobra,
Otwórz maskę, zobaczymy. Masz szczęście do pasków w Elblągu.
Nie, pasek jest.
Jest, to co się stało?
Puść, puść. Coś się zesrało.
Piękna pogoda jest na ten rajd, naprawdę taka idealnie rajdowa. Deszcz pada, wiatr wieje, dostajemy cały czas SMS-y z ostrzeżeniami, że tej nocy można nie przeżyć, szczególnie w lesie, gdzie będzie 222 pieczątki. Ale dobra informacja na samym początku jest taka, że ten rajd kosztował wpisowe 222 zł. Na zachętę, żeby się nie wystraszyć.
Teren jest bardzo mokry, bardzo zdradliwy. Liście, które spadły, ukrywają bardzo skutecznie wszystkie dziury, wszystkie mielizny, wszystkie błota, które naprawdę zaskoczą was. Nas zaskoczyła, znamy ten teren bardzo dobrze.
To chyba nie będziemy tego atakować, ale szerzej możemy pójść.
To od razu pozdrowimy.
To pokaż, jak to robisz. Chcecie pozdrowić?
A mojego syna Ksawerego, dzięki któremu kupiłem tego Jeepa. Tak naprawdę dzięki Terenwizji, którą uwielbia od, nie wiem, chyba 2 lat oglądam codziennie na śniadanie, obiad i kolację z synem, przed wyjściem do przedszkola, po przedszkolu i jeszcze wieczorem przed snem Terenwizję. Jest to wszystko.
Ile ma lat?
5.
5 lat?
5 i wie więcej o samochodach niż ja. <laughs>
Lubicie zaczynać rajdy od nocnych odcinków?
Nienawidzimy.
Dlaczego?
Dzień to podstawa, wiesz? Widzi się dużo więcej.
A tak jest lipa.
Ale
Na razie idzie dobrze. Przegub strzela, nie podchodź. <laughs> Jesteś pechowy.
A samurajem z takimi zmotami?
kilka lat jeździliśmy wolno, do przodu. Przyjechaliśmy dla zabawy. Kto ma wygrać, to wygra. My przyjechaliśmy dla zabawy.
Wszyscy zakładamy kaski, zapinamy pasy w samochodzie, nie szarżujemy po bazie, bo ja tutaj będę biegał z alkomatem, bo będę tym alkomatem badał, nie po to Kuba wydał 1700 zł, żebym go teraz nie używał. Przekładamy pas do drzewa, nie niszczymy przyrody, w takim lesie mało kto z was jeszcze był. To nie jest las sadzony przez leśniczego. Także chciałbym, żeby tam wyglądało tak jak teraz. Jak złapie kogoś, że śmieci, wyrzuci butelkę po oleju, to ma dyskwalifikację, przecięte opony i zniszczoną lawetę. Zapamiętajcie.
Wszystkie pieczątki są dla was. Każdy z was, czyli uczestników, bierze pieczątkę, która wam się podoba. Ja miałbym taką ogromną prośbę, że do tych pieczątek podjeżdżajcie z każdej strony, z której chcecie. Pomagajcie sobie. Myślę, że będzie trudniej niż na RFC.
O tym, że organizator nie kłamał i rzeczywiście było bardzo trudno, szczególnie w błocie, przekonała się ta ekipa. Widać, że to jest bardzo fajna zmotka, bardzo dobrze zrobiona, porządne opony, mocna wyciągarka elektryczna z przodu, wyciągarka elektryczna do asekuracji, wszystkie blokady. No ale niestety to błoto było wyjątkowo wredne i jakoś tak nieszczęśliwie wjechali, próbowali wyjechać, no i zassało ich tak potężnie, że wyciągali się jakieś 2 godziny, oczywiście nie bez strat, bo już na samym początku ukręcili coś z przodu, w każdym razie no jedno koło już się nie kręciło pomimo blokady, ale myślę, że i tak dużo by to nie pomogło, bo tutaj jednak trzeba było radzić sobie za pomocą wyciągarek. Kombinowali strasznie, przepinali się od drzewa do drzewa, coraz wyżej, coraz wyżej. Używali tylnej wyciągarki, kiedy już przednia nie dawała rady, bo rzeczywiście ta przednia wyciągarka no padała, widać było, jak jęczy i staje w pewnych momentach. W końcu po tych 2 godzinach udało im się wyczłapać z tego błota. Dobrze, że przyszedłem po fakcie, bo byście mówili, że to moja wina.
Nie.
Wszystko jest dobrze.
Tak. To tylko uszczelka.
Uszczelka?
No może i trochę więcej już. Zmota zajeżdżona. I samuraj też.
Samuraj też. Czyli koniec sezonu jest dobry.
Tak, udany. Ale jesteśmy szczęśliwi.
Zadowoleni.
Sezon udany. Nie poddajemy się, będziemy w przyszłym roku walczyć.
Dalej.
O 6 nad ranem przyjechaliśmy na bazę zobaczyć, jak wygląda sytuacja. Kto przyjechał się naprawiać, kto przyjechał się ogrzać, coś zjeść.
Pierwszy raz nie spałem na rajdzie przez... No już jestem jakąś 24 godzinę, piątą na nogach, bo wstałem koło 6 wczoraj. Zmęczenie bierze górę niestety.
Bo to już się robi widno i ewentualnie taką jakąś godzinę regeneracji zrobimy. Spania chyba nie. No my zrobiliśmy dopiero pierwszy odcinek.
Spanie jest do lesu.
Z jednej strony jest to dobra taktyka, no bo nie tracimy cennego czasu. Z drugiej strony zmęczenie i noc powoduje, że bardzo łatwo o jakieś awarie, usterki, bo człowiek jest zmęczony.
Bardzo dużo awarii ogólnie. Sprzęgło zjarane, 3 razy kapeć złapany. Także jakoś sobie radziliśmy, na razie dojechaliśmy na bazę.
Nic nie mówię nawet.
To jest Janek, któremu będziemy za chwilę towarzyszyć. Pewnie Janka to wszyscy kojarzą, którzy oglądają filmy Terenwizji, bo zrobiliśmy taki materiał o nim. Nie chcę powiedzieć, że wtedy był młodym chłopcem, bo nadal jest młodym chłopakiem, ale to były jego początki, jeszcze się uczył dopiero tej jazdy, sam przerabiał samurajka. No ale teraz wyrasta na takiego, można powiedzieć, doświadczonego offroadowca, dlatego że w klasie wyczyn bez wyciągarki wygrał RFC Poland, więc liczyliśmy po cichu, że znowu zobaczymy, jak wygrywa się rajdy właśnie w takiej klasie bez wyciągarki.
Niemożliwe. Jechaliśmy drogą obok, a nie stricte za nimi, więc to nie jest nasza wina.
Już na początku przynieśliśmy mu klasycznego pecha Terenwizji, dlatego że jego samuraj zaplątał się w taką siatkę, która pojawiła się na drodze. Ona oczywiście była usunięta z drogi, leżała gdzieś w krzakach, ale ktoś w nocy jechał, zawadził o to i wyciągnął to na drogę. No i rano ze zmęczenia tego nikt nie zauważył. Nie było szansy na to, żeby jechać z takim drutem owiniętym wokół tylnego koła, dlatego że groziło to pourywaniem przewodów hamulcowych. Także chłopaki chyba z godzinę walczyli z tym, żeby od tych drutów się uwolnić. Udało im się i później oczywiście zaczęli zbierać pieczątki w sposób bardzo sprawny. No bo tak jak mówię, Janek naprawdę jest młodym chłopakiem, ale bardzo doświadczonym. Także trzymaliśmy kciuki, żeby wygrał. No niestety okazało się, że chłopaki zajęli 6. miejsce. Ja to uważam, że to jest wina Terenwizji i naszego pecha, bo po prostu przez nas mieli pewne opóźnienia. Mi się to bardzo podoba, że taka młodzież pojawia się na rajdach, startuje samodzielnie. Chłopaki z Jimny'ego to też jest młoda ekipa, która jakby dopiero zaczyna ten offroad. To jest ich trzeci rajd.
Pod kolor auta.
Tak, to są trapy z Castoramy. Kupione za 120 zł. Dzień przed rajdem.
Czy trapy z Castoramy pomogą, czy nie? Można się już zakładać. Na koniec pokażę zwycięzców tego rajdu w klasie wyczyn, czyli bez wyciągarki. To jest właśnie ta niebieska zmotka. Obserwowałem ich przez jakiś czas i naprawdę zasłużyli na zwycięstwo, dlatego że jeździli bardzo dobrze, bardzo technicznie, bardzo sprawnie radzili sobie z trapami. Po prostu używali ich zawsze na początku, a nie wtedy, kiedy wkleili. Z tego, co widziałem, nie korzystali z pomocy innych ekip, bo na tym rajdzie bardzo często było tak, że na przykład jechały dwie ekipy właśnie bez wyciągarek, no i jedna wyciągała drugą, co moim zdaniem troszkę jest takie niesprawiedliwe, no bo jednak powinno się walczyć samemu, a właśnie ta zmota walczyła samodzielnie, nie korzystali z pomocy innych ekip. Z tej pieczątki jeszcze nikt nie wyjechał na kołach, także ciekaw jestem, czy ekipa, która jest, widzę, ekipą prawdziwie wyczynową, czy oni sobie poradzą. Trzymam kciuki.
Dobra, pierwszy kawałek. Pierwszy kawałek mamy.
No widać, że to nie jest taki troszkę bardziej przerobiony samuraj Janka, tylko porządna zmota. Z tego co wiem, to silnik BMW pod maską, ale to nie znaczy, że od razu zaufali wielkości prześwitu i tak dalej, tylko wożą ze sobą porządny zestaw trap. Tutaj było też chyba ze dwóch czy trzech pilotów, co oczywiście pomagało.
Ogólnie nie lubimy kręcić ekip z wyciągarkami elektrycznymi, bo to nudne, ciągną się, ciągną. Ale można zauważyć parę szczegółów, które decydują o tym, czy ktoś się dociągnie, czy nie. Bo moim zdaniem ten Wrangler wybrał najgorszą drogę. Po drodze jest kłoda, zwalone drzewo i wbili się tak, że ciężko to widzę. Jakby posiadanie wyciągarki nie zwalnia od kombinowania. Tak się będę mądrzył, póki jeszcze mogę. To jest miejsce, gdzie Wrangler tutaj zdobywał pieczątkę i później się ciągnął i ciągnął i ciągnął. A tutaj będzie to robione na trapach. Także zobaczymy różnicę w prędkości i w efektywności. Ja tam wolę taki sposób pokonywania terenu. Nie wiem jak wy, ale mi się to bardziej podoba. Trafiony, zatopiony.
Wrangler, TJ, Rubicon. To jest takie moje niespełnione marzenie, bo ten samochód jest po prostu piękny. Ale no ja na pewno bym go tak nie użytkował. Czyli w sumie nie użytkowałbym go zgodnie z przeznaczeniem, bo po prostu dla mnie to jest taka klasyka i chciałbym to auto mieć, żeby go mieć i się nim cieszyć i nim jeździć, a niekoniecznie topić w błocie na rajdach.
Czasem słońce, czasem deszcz, a czasem grad. Ale pięknie tu jest, ta jesień jest taka cudowna. I te tereny tutaj są takie cudowne, że nigdzie nie musisz jechać i masz wszystko, że aż im tego zazdroszczę. Ale cieszę się z tego, że Elbląg w sumie robi się troszkę takim miejscem offroadowym, bo nie robią tylko jednej imprezy, tylko co chwilę coś kombinują. I to, że zrobili tutaj rajd za 222 zł, tylko po to, żeby ludzi ściągnąć, żeby poznali te tereny i żeby się pobawili, to naprawdę czapkę bym ściągnął, ale grad pada i jest mi zimno.
Czemu ten silnik tak klekocze?
Bo to jest 3 litry turbodiesel, ma pompę od Dieselmakera.
Ale to wszystko jest dobrze, tak?
Tak, to jest dobrze, one tak klepią jak... To jest trzeci silnik, który kupiłem, bo pierwsze dwa też stwierdziłem, że są do kitu, bo klekoczą. Ale one tak mają, tym bardziej jak się zwiększy tą dawkę na 7,5. Nie idzie ustawić wolnych obrotów. Trochę dodam gazu, jest ok.
No bo brzmi, jakby był popsuty.
My oczywiście wpadniemy na kolejną edycję RFC Poland, która już będzie w następnym roku. Widzę, że jest zaplanowana. Także proponuję wejść na strony tutaj mediów społecznościowych organizatora i zobaczyć, kiedy i jakiego rodzaju będzie następna impreza, bo nie zawsze są to takie trudne rajdy przeprawowe. Także cieszę się, że się rozwijają, cieszę się, że szukają nowych pomysłów na rajdy i do zobaczenia na kolejnej imprezie organizowanej właśnie przez ludzi z offroadowego środowiska w okolicy Elbląga.